Witajcie z tej strony Laska Gaming, a to jest nasza sentymentalna seria, w której gram w gry mojego dzieciństwa, moich młodych lat. A dzisiaj powracamy do Kangurka Kao, serii, która bardzo wam przypadła do gustu, którą bardzo lubicie, ja też bardzo lubię, chociaż gra czasami jest irytująca, na przykład w momentach, w których dostajemy w pysk, chociaż nie powinniśmy dostać w pysk, ale jest satysfakcjonująca w momentach, w których dajemy komuś w pysk. Wtedy jest naprawdę git. Tak więc zaczynamy już oczywiście ten kawałeczek tego etapu. Oczywiście już przeszliśmy na poprzednim naszym odcinku. Jeżeli ktoś nie widział, to serdecznie zapraszam do obejrzenia całej serii. Tu sobie postawię flagię. A my kontynuujemy naszą przygodę z Kangurkiem Kao. Po prostu przejdziemy sobie jeszcze ten krótki fragmencik ponownie i będziemy kontynuować nasze story. A, zapomniałem, że to gówno się gównuje. Dobra. Fucking hell. Jaka tam jest zieloność. Parek sprytnie, sprytnie, sprytnie. <laughs> To już nie było sprytne. To było niepełnosprytne. Nie wiem, jak tam ustawienie mojej kamery powinno być git majonez. Teraz się bawię w ogóle z kamerą. Sprawdzam, jakie tam jest bonus lewa, ale nie chcę bonus lewa, bo bonus lewa się zazwyczaj się ginie. Teraz sobie testuję, jak najlepiej nagrywać, bo zacząłem używać Actiona do nagrywania i kamery, i gry, i audio do osobnego pliku. Zobaczymy, jak ten kombajn się sprawdzi w akcji, więc to są troszeczkę odcinki testowe. Dobra, tam jest jakiś bebok. Na te krzynkie musimy... Fuck, wiedziałem, że to się stanie. Jestem jasnowróżbitą. Ale postawiłbym tu flagię, ale... O. Jebci. Fucking fuck. Dobra. No fucking hell, ja sobie tam dam flagę na górze jednak, bo coś czuję, że ja stąd spadnę jeszcze nie jeden raz. Albo mnie ten frajer zabije. Postawiam tu flagę. Panie frajerze, no co za...
Co za szmaciarz, szmaciasty, szmacicho.
Odejdź stąd. A jak ja tu wskakuję, to on już... Łyby, lyby, lyby. Teraz trzeba tu wskoczyć, to jest nasza szansa. Szansa.
Nasz Trikens. Dobra, chodź tu. Chodź tu. Chodź tu. Pyk ci. P, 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 życie. O fucking dupa. Dobra. Ta zieloność w tle. Fuck! Nie wiedziałem, że on tak się w skakaniu. Kurwa, zero żyć, nie? To jest hardcore negotiators. Dobra. Pozdro dla kumatych. Fuck! I teraz tu umrę. Nawet nie ma sensu flagi. To jest ten. One chance to win. Jestem skupiony jak bardzo skupiony człowiek. Fuck! <laughs> Ale udało się. Pozdrawiam mamę i tatę. Teraz nie wiem. Ale to jest gówno. Powiem wam szczerze, że... No, uspokój downa. Mój torbaty przyjacielu. Dobra, postawię flagę JBC. No co za... Jak ja... Nie, Artur, nie możesz powiedzieć nic na tego pana, ponieważ byś wyszedł na rasistę. Jaki tukan. <laughs> Na tukanów mogę obrażać. Jest źle. Przydałoby się żytko. Albo jakiś koniec levelu. Albo na przykład... Czy tam jest koniec levelu? Nie, to jest tylko ten. Blask zajebistości z zbieraniości monetości. Dobra, to trzeba zrobić szprytnie. Kurwa. Tak, to było sprytne. Teraz trzeba uważać. Tu musimy być bardzo, bardzo ostrożni. Bo mamy jakieś dwa hity możemy przyjąć na cycki. Tukan. Tukan ty szmato. Fuck! Dlaczego mnie ten tukan stukanił? Nie, nie. Proszę, koniec mapy. Panie poziom. Jeden koniec mapy na wynos. <laughs> To jest najgłupsza perspektywa w tej grze. Nie. Kało. Kało nie. Boję się. Fuck. Wygląda na niebezpieczny przyrząd. Dajcie mi... Koniec lewa. Ja.
Dlaczego, gro, dlaczego mnie tu robisz? No był koniec lewa. No nic, no ciśniemy ponownie. Dobra, znowu jesteśmy na tym miejscu. Dokładnie w tym samym miejscu, w którym zginęliśmy poprzednio. No naciskałem spację jak głupi. Przecież jak tego nie przejdę, to się... Szasisza. Naciskałem spację jak jakiś debil debilny. E, O, A, I, E, U, A. No. Save'ik oczywiście. Zapisz stan gry. Został nam jeszcze jeden save'ik. Będziemy później nadpisywać. Dobra. Co tu mamy? Jeszcze oczywiście przejdziemy ten poziom. Widzę jakieś tutaj greckie takie klimaty. A jak greckie klimaty, to pewnie na końcu tej planszy będzie boss na chmurce, ten nasz ukochany, o którym piszecie od samego początku i którego też pamiętam. A to jest taki level, taki szybcioch. Oczywiście zginąłem, bo jestem debilem, ilem. Dobra. No i nara. <laughs> Papa, do widzenia państwu. Ciężko jest być niepełnosprytnym. Dobra, jeszcze raz jedziemy na maksa. Kula daje na fula. Pa, jakie. That epic shape. Ja się przekonałem w poprzednim poziomie, że niby te tukany to takie, wiecie. A co taki tukan mi zrobi? Proszę państwa, te tukany mają strasznie chamski algorytm w sobie, ponieważ te oto prześliczne tukany latają nad tobą. Nie zaatakują cię, będą latać nad tobą. No co jest? Będą latać nad tobą i nie pozwolą ci skoczyć. Ten level to jest jakiś koszmar. What the fucking fuck. Trzeba ideolo skoczyć. Nie podoba mi się to. No oczywiście. Oczywiście, bo jakbym przeszedł, to by było jakieś święto narodowe w Zanzibarze. Dobra, stawiam tu flagę.
To było gwizdanie w moim wykonaniu. To takie, co jest w tle. Laska Gaming, miałeś tam przyspieszenie. Wiem. Ale tu jest tukan. Tu jest tukan. Dobra. Zachowujmy się całkiem normalnie. Hajs nam się przyda, ponieważ... Ale tu jest taka perspektywa z dupy. Home. O, dobra. Na szczęście na home da się wycentrować kamerkę za postacią. Zapomniałem o tej funkcji, a ona się strasznie często przydaje. Jak się zmienia perspektywa, to później sterowanie jest praktycznie niewykonalne. Pim, pim, pip, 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 pa, pu, pa, pip. Dobra, a ty chciałeś mnie w dupie. Dobra, jeszcze 5 hajsu i mamy żytko. Tylko żeby go... Nine! Nine! Meine kleine. Dobra. Tylko nas jeden ciachnął, to będzie chyba rekord Polski. A! Nie! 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 Nie, nie zarzynają u was świni, to tylko LJ. Tukan. No. A, udało się. Patrzcie, jakie te rozdupczyli się. Muszę zdobyć tę flagę, zanim ją coś zajebię. Że to nie doskoczę. A jednak. Dobra, od razu ją postawię. Żeby nie było. Widzicie, i tutaj przydaje się home. I patrzcie, jebie, można grać all day, all night. Bałem się, że to się rozpupczy, więc... Dobra, chyba to będzie jeden z głupszych pomysłów, żeby tam zaskoczyć. Dokładnie. Nie. Dobra, chyba z takiej wysokości mogę spać. 360 no scope bitches. Ta muzyczka powoli zaczyna mnie denerwować. Ale jest okej jeszcze. Jeszcze nie ma źle. Dobra. Najbezpieczniej będzie...
Fuck. Serio, to trzeba takiego macha zrobić? Czekajcie, sprawdzę, czy tam nie ma niczego śmierci i zagłady. Dobra, przydałaby nam się flaga, no ale jak się nie ma, co się lubi, to się kradnie, co popadnie. I powiem szczerze, że ten poziom już jest taki, no trudny, no taki. Nie zabijcie mnie. Nie zabijcie mnie. Giń, szmaciarzu. Dobra. Proszę o koniec lewa. Czy ja proszę o tak dużo? Czy to jest flaga? Nie, to jest ten motorek do dupy. Do dupny. Tam jest hajs. I tam jest życie. I tam się opłaca iść. Właśnie w tej chwili mnie przekonaliście. Hajs i życie. That coin. Dobra. Gdzie ja tu widziałem życie? What the fuck? Mam już jakieś zwidy i majaki. Najgorsze jest to, że ja nie mam flagi. A ja wiem, ja to po prostu wiem, że ja tam umrę. Bo tam jest ciemno jak... Bardzo ciemno. A to było nawiązanie do... No pozdro 500. Shit. Mam jeszcze mniej życia niż poprzednio. Hooray. No i oczywiście. Oczywiście musiałem dostać wciry od śmaciorza. Bo jakby to nie było, jakbym nie dostał wcirów. Dobra, mamy jedną szansę. Czy damy radę? Raczej wątpliwe. Nie zamykać. Boję się ciemności. Nie! Stoję na ciemności. <laughs> To są dźwięki ułatwiające skoki. Dobra, trzeba poczekać. Muszę wiedzieć, kiedy wyskoczyć, dlatego muszę poczekać na te... Kobiecie, co mnie najbardziej zastanawia, a to już jest... Nie! Nie! Czepianie się poziom na 9000. Wszystko jest ciemne. To dlaczego nasz kangur jest jasny? Tak jakby go oświetlało coś.
Nie wiem. Ty mnie tu nie ziewaj, ziomeczku. Zaraz się zdupczę z tobą do przepaści i tyle będzie. Tam jest koniec chyba, bo widzę takie teksturki nakładające się na siebie. Dobra. Tam mam kolejne, ale poczekam na świateło, bo ponieważ nie mam już ani 6 pieniędzów i będę miał jeszcze jedną szansę. Dobra. Teraz ostatni. No, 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 ziom. What the f... To było dziwne. Przerażające. Ej. Halo. Pan mnie tu poświeci. Oh yeah. To nie koniec, ja myślałem, że będzie taki wielki napis. You won, motherfucker. Motherfucker. Ale ja tu umrę. Nie chcę umierać. Home. Nie pomogło. Home. Okej. Dobra, to się samo przestawiło. Jak tam wskoczyć? Aha, tam pewnie będzie dalej. Dobra. Ziomeczku, nie zabijaj mnie. O, a, i. Je, koniec lewa. Idziemy do końca lewa. Oh yeah! That's right. I tam jest boss. Ale tego bossa oczywiście zaczniemy sobie kolejny nasz epizod właśnie od tego bossa. Chyba bossa, chyba to jest boss. I zostało nam 2, 4, 6, 8, 10, 11 plansz razem z bossem. Czy jakieś 5 odcinków. Tak więc dziękuję za oglądanie. Subskrybujcie, lajkujcie, polecajcie znajomym, jeżeli podobał ci się ten odcinek z serii Kangurek Kao. Zobacz poprzednie odcinki albo inne produkcje, które stworzyłem. A ja się z wami żegnam. Na razie i do zobaczenia. Cześć!